Siemano ludziska, z tej strony Pingwin27 i dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's Forgotten Pizzeria. I dzisiaj są ze mną... Przywitajcie się.
Ja Mentosik, Mentos.
Witam. Witam z tej strony DTGS.
I Mentos.
L.
Nieteges jest nowy na moim kanale. Oczywiście w tej grze to nie jest typowy FNAF multiplayer, że są ludzie w biurze i musimy się zamknąć. Nie, to jest wielki labirynt, gdzie musimy zdobywać rzeczy do robienia tasków.
Rzeczy.
Więc to jest o wiele straszniejsze niż normalny FNAF. I oczywiście jeden z nas jest...
I czasami można zejść na zawał.
No, <laughs> oczywiście, ty pierwszą testową rundę oczywiście prawie też spadłeś na zawał.
A to byłby nie.
No. I oczywiście jeden z nas to animatronik, które mają specjalne moce.
No, mają.
Dobra.
Dawaj, let's do this.
No lecimy. 5,
Dawaj
5, 4,
4, 3, 2,
szybciej. 3, 2, 1.
2.
1. Let's go.
O, nie jestem stróżem.
O, panie i panowie, kto tutaj jest?
Ja też. A to nie ogarniam jeszcze do końca tej gry.
Czy ktoś chce pizzę?
O, cześć! To ty? Czy to... Jo, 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 jo!
Siema. Siema. Ej, dlaczego ty u mnie zniknąłeś?
Ej, nie, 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 nie!
Ej, no to co to było? Po prostu był Enderman, kurde. Tymek jest Endermanem. Po prostu był i go nie ma. Halo, jest ktoś tutaj?
Kurwa ściana.
Jezus, człowieku na zawał spadł, dopiero co się obudziłem i już nagle bum, pingwiniarz!
Bum! Jestem Chica i zjem ciebie tak jak moją pizzę codzienną.
O mój Boże.
Kurde, ja chodzę tu szukając tylko jednej rzeczy.
No kurde, gdzie ty się pojawi?
Ej, ja tu chodzę szukając jednej rzeczy.
Nie no, Tymek to jest kurde jakiś, nie wiem.
Kurde, nie ma.
Nie wiem, jakiś kurde speedrunner, kurde. Przyleciał do mnie i od razu go nie ma.
Niu!
No właśnie, dokładnie. Jak samo.
Jezu!
W ogóle... Jezus, zaraz padnę na zawał przez...
Filipa widziałem, ale te...
Aha. Okej, rozumiem.
O.
Dobra, ja szukam kurde rzeczy.
<laughs> A mnie zastanawia, jak ty to powiedzieć, że ja zniknąłem. Trochę mnie to zastanawia, jak to wyglądało.
No naprawdę, po prostu byłeś przez 2 sekundy i następną sekundę ciebie nie ma.
Magic.
Ale to nie chodzi, że zniknąłeś za ścianą albo coś, to po prostu
<laughs> To było mnie.
jesteś tutaj i kurde nie ma ciebie.
Magic. No widzisz, jakie magię. No daj. O, weźmiemy to ciebie.
<laughs> Tak mi już odwala.
Dawaj mnie to.
A, kocham tą pracę.
Zastanawiam jedną rzecz. Czy kurde zejdę dzisiaj na zawał i będę jeszcze żył, czy już zejdę na zawał i nie będę żył?
No właśnie.
I
Chyba nie będziesz żył.
ja zaraz zajdę na zawał, ale...
No kurde, gdzie wy? Okej, słyszałem kto to. Kto otworzył drzwi?
Jakie drzwi?
Employees only.
No ja nie wiem, o jakie drzwi chodzi.
Ja słyszałem, jak ktoś otworzył drzwi.
A czym ty jesteś? Powiedz tylko to, czym ty jesteś?
Byłem Chiką, teraz kimś innym.
Jest Chica.
Będziecie musieli się dowiedzieć.
No nie no, błagam, powiedz mi, kolego.
Nie będziecie musieli się dowiedzieć.
Ty chcesz mnie na zawał sprawić?
Tak.
No ja tak samo.
<laughs>
Ja chcę jeszcze żyć, mam kobietę.
O cholera! Mati za tobą! Mati! Mati!
Co znowu?
Zamykamy drzwi. Czemu nie mogę zamknąć drzwi?
Nie ma.
Zamknij drzwi. Dobra, czekamy.
O co wam chodzi? Nie ma nic.
No wiem, ale to jest... Spotkaliśmy się, dobra. Ej, a gdzie jest... Nie no, nie, co ty robisz, gościu?
Jakie masz taski?
Nie
No kurde,
I ktoś przetłumaczy, bo ja
mogę, nie mogę.
ja jeszcze ani kurde...
mam właśnie znów...
Ja ani razu jeszcze nie spotkałem kurde windy.
Widzisz to? <laughs> Jaka śmieszna pałka. Zobaczyć to, <laughs> jaką masz minę.
<laughs>
<laughs> O, to jest...
Nie mamy problem. Nie mogę podnieść klucza.
Nie no, co ty gadasz? Ja mam to. Dobra, chodź, idziemy. Chodź, o tam.
Panowie, gdzie wy jesteście?
A tutaj...
Chciałbym was...
Co tutaj było?
O!
Co tutaj jest? To to.
O! Jakieś otwarte drzwi!
Masz klucz? A poczekaj,
Nie, nie mam.
Panowie, lecę na górę!
daj spróbuję coś takiego zrobić.
Lecę na górę, panowie!
Nie, jak mnie zakluczysz, będę miał problem.
Czekaj, bo chcę zrobić takie coś.
Nawet się nie waż mnie zakluczać.
Cyk.
Nawet się nie waż.
Panowie! Nie.
Którym się dropuje klucz?
A i klikasz.
Musisz go mieć w łapie i w prawym guzikiem.
Ej. Dobra, róbmy te taski.
Lewy.
Panowie, słyszycie to?
Ale mam kijacha, Ej!
No kurde, o kurde! <laughs> Spokojnie, spokojnie, spokojnie. No nie ruszaj!
Ej, dawaj dupę, wsadzę ci tego kija tam.
Czekaj, bo chcę... A, bo to się tak dropuje, bo chcę go dropnąć za, abyśmy byli zamknięci. Że Filip...
Panowie, gdzie wy jesteście?
Powiedz, czym jesteś.
Rozważam wszystkie drzwi, które widzę. Kabum! Gdzie wy jesteście?
Zrobił, coś ty zrobił! Dobra, teraz dawaj tyłek. Trzeba ci go naprawić.
Panowie, gdzie wy?
Dawaj tyłek.
Mamy problem.
Dawaj.
Otwarte drzwi, ha?
Ej.
Wy tutaj już byliście.
A ja bym się radził odsunąć na boki.
Ej, bo my mamy problem.
Wy tutaj już byliście. Siema!
Ej, ale Filip, bo my mamy tutaj problem, a wiesz, że byliśmy tutaj zamknięci?
Aha, bo nie wzięliście klucza? To wam pomogłem.
Nie, bo ja dosłownie nas zamknąłem
I?
i wyrzuciłem klucz poza drzwi.
Ej, czekaj, bo ja nie mam staminy.
No to super. Was wypuściłem.
Dobra, jesteśmy jakby co na dole, jesteśmy jakby co na dole.
Dziękuję za podpowiedź.
No ja ci mówiłem, znaczy ty mi mówiłeś, więc ja też ci powiem. Jezus, Mateusz, to ty dostałeś czy ja dostałem damage'a? To ja dostałem damage'a, okej.
No właśnie, bo ja nie widzę waszych name tagów, ja nie wiem, który to który.
Ej, bo coś zesrałeś, Tymek.
O. <laughs> Dobra.
Tymek coś zesrał.
Powiedz nam, kiedy mamy się bać i kiedy będziesz na dole, okej?
Jestem już na dole.
O nie! Nie chciałem chyba tego wiedzieć.
Ja tak samo.
Panowie!
Dobra, gotowy, Mati?
Nocny stróżu, gdzie jesteś?
Ej, on tymi chyba zjechał.
Chcę tylko zobaczyć twoją twarz i może ją zjeść.
Znaczy to? Ej, panie Freddy, pójdź... Panie Fazbear, pójdź po pizzę.
Ja nie jestem Fazbear! Ty jesteś gruby!
Fazbear, Fazbear, sorry, mój błąd.
Dobra, jedziemy na górę.
Nie wkurzaj mnie, bo będzie gorzej.
Mój błąd. Mój błąd.
Uj.
O kurde!
Coś ty zrobił, Tymek?
<laughs>
Co znowu zrobiliście? Znowu się
Ej.
Mamy tak...
Nie, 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 bo my, ej Filip, mam prośbę, bo my byliśmy cały czas na górze i nie, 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 nie idź, nie idź, nie idź.
O.
Bo my byliśmy cały czas na... Cicho, Mateusz, nie chodź, bo on ten... Nie ruszaj się! My byliśmy cały czas na górze, co nie? Kiedy powiedzieliśmy ci, że jesteśmy na dole, a mieliśmy czas, aby zejść na dół.
No. No.
I zjechaliśmy właśnie chwilę temu windą na dół, ale zapomniałam, że zgubiłem gdzieś klucz i jesteśmy zamknięci.
<laughs> No co za debil, co za debil.
Ale
No bo nie, bo my nie mamy klucza i wyszliśmy właśnie z windy. I my nie możemy otworzyć drzwi za windą.
to ja będę musiał znaleźć jakąś windę, która nie jest otwarta. I wam pomogę.
No i nam... I otworzy... I nie zabijesz nas, co nie?
No ale to zależy, możecie kurde szybciej wyjść stamtąd i znaleźć jakąś inną windę.
Ale my nie wiemy kiedy... Dobra, Mati, nie ruszaj się, abyśmy słyszeli. Kiedy będziesz słyszał kroki, jeżeli rozwali, od razu wybiegaj. I nie wiem, ucieknij nawet nie wiem gdzie, gdziekolwiek. Nawet się możemy zgubić, tylko biegnij za mną po prostu.
Ale błagam, nie róbcie mi zawału.
No, powiem ci, że ja myślałem, że dostanę zawału, bo Filip tak wparował z buta, rozwalił drzwi.
Dobra, dawaj dupę, trzeba ci ją wyczyścić.
<laughs>
<laughs>
Ja już wezmę sobie tutaj do ręki.
Czekaj. Nothing.
Panowie!
No znajdziesz nas?
Nothing to see here.
Jak was znajdę, to znajdę.
Ale my się nie ruszajmy, bo on nie może wiedzieć, że jesteśmy akurat w tych.
W tej chwili w jakich? <laughs>
3, nothing to hear. To see here.
No kurde, no gdzie wy jesteście?
No pomóż nam, bo my tutaj umieramy, gościu. My tutaj zaraz padniemy. Będzie trzeba zjeść Mateusza.
Co?
Ej!
<laughs>
My głodujemy tu, gościu.
Gdzie wie?
Gdzie wy możecie być?
Ja i tak jeszcze tego nie ogarniam. Świeżo co zainstalowałem to.
Ej, albo w razie czego chodźmy tu.
Jestem nowy.
Ej, chodźmy tu w razie czego, jeżeli zaruję, włączymy windę, okej? I odjedziemy. Ja już trzymam guzik na windzie. Odejdź, ja trzymam guzik na windzie.
Ja tak.
Ja trzymam. Nie, bo jak ty klikniesz drugi raz, się otworzy.
No ja was cały czas próbuję znaleźć.
Ale wiesz, jak on... No i co te... O kurde! To nie ja!
No debil. Ja też nie, ja stałem patrząc.
Dobra, chodź, poszukamy innej windy.
Siema, panowie! Siema!
Słyszałem go!
Ja na zawał wypadł! Ja na zawał!
Jezus Maryja!
A.
Wierzcie,
Słyszałem takie tyn, tyn, tyryn, tyn, tyn, tyryn, tyryn. Nie no!
wy chyba właśnie siebie zabiliście, wiecie o tym.
Ja mam problem. Ja stoję w tym kół. Że wysra klucz.
O, panowie!
Ej, Filip, nie zabijaj nas, tylko otwórz nam drzwi, proszę!
Dobra, ale to zależy, kto chce być zabity.
Nie no, nikt nie chce zabić, ale Mateusza jak już masz ugryźć, bo ja jestem ugryziony.
Który to Mateusz?
Dobra, dawaj mnie.
Ten
Który to?
Na zawał zejdę.
tutaj, ten obok ciebie, bliżej, bliżej. Uciekaj, Mati!
Ja jeszcze nie ogarniam tej gry do końca.
No chyba każdy to już zauważył, wiesz co? <laughs>
Oj kurde, się zgubiłem.
Też.
No i super.
Oj kurde, nie.
Czyli to znaczy, że jesteście sami.
O! Co ty gadasz? Znaleźliśmy się właśnie.
Aha.
<laughs> Jezus. Głupie telewizor.
Panie, panowie, gdzie wy jesteście?
Masz tutaj pracę?
Tak, muszę przeczyścić kibel z gówna.
Dobra. Cicho!
Znaczy co? Ale nie powiedziałem jaki.
Powiedziałeś kibel, hmm?
Ale który?
Kibel, hmm?
Już.
Dobra, to może stąd... Nie, nie, nie biegaj, bo jeżeli on tutaj nagle się wbije, to nie będziesz miał czasu, aby uciekać. Co ty wysrałeś?
<laughs>
Gość, co wysrał spłuczkę do kibla.
<laughs>
Strasznie ci ta muzyka! Ej, bo ja tak wjeżdżam, ej, stary, ja tak z Maty Filip...
O, tu jest kibel, wy tutaj byliście, czyż nie?
Zależy jaki, bo Mateusz był w damskim.
O, to był damski! <laughs> Gdzie wy jesteście? Freddy chce zabawy! Jesteście gotowi?
Mati?
Tymek? Where are you?
Oj, game over. Mati, pamiętaj.
O! Chyba właśnie znalazłem Aha, to nie byliście w damskim, byliście w chłopskim, bo właśnie znalazłem, kurde, przy chłopskim kiblu <laughs> znalazłem przepychankę.
Znalazłeś, mów.
<laughs>
<laughs> Mówiłem, że coś Tymek wysrał.
To znaczy, że wy tutaj byliście.
Nie, no nie wziąłem i...
Gdzie wy jesteście?
A kurde, nie wiem, gdzie jest ta rzecz.
Gdzie wy, gdzie?
Ja jestem w dupie. Nie ma mnie.
Szukam was cały czas jako Freddy Fazbear.
O kurde, coś szukam.
Szczerze odpowiem ci, że nikt cię nie pytał o zdanie.
Gdzie wy jesteście? Freddy się robi zły.
Freddy is angry.
O kurde, gdzie są te rzeczy?
Oh, Freddy is so angry, is so bad.
Ja się zaczynam srać. Zgubiłem Tymka.
Co nie?
<laughs>
Samotny to creepy.
Gdzie wy jesteście?
Ja zaraz się zesram ze strachu.
Lubię wąchać.
Dupy?
Nie.
<laughs> A to...
No gdzie wy jesteście?
Freddy'ego.
Ten filmik to będzie inna ta runda, bo kurde nie mogę was znaleźć.
No widzisz, jesteśmy chytrzy.
Odpowiedź. Jestem w dupie.
<laughs> No to ale podpowiedź, wiesz?
Podpowiedź. Filip, podpowiedź. Wiesz, gdzie jestem?
Nie.
Sam nawet nie wiem gdzie.
<laughs>
Dobra, powiedz... No kurde!
Ja mogę być teraz wszędzie, <laughs> nawet nie wiem gdzie.
Dokładnie, no.
No mówię, powinny animatroniki ten. Powinny mieć jakąś minimapę czy coś.
No ja nic nie widzę, gdzie wyjdę?
Kogoś słyszę.
Słyszałem kroki jakiegoś małego chłopaczunka.
Małego w sensie, że młodszego od ciebie, czy w jakim sensie?
Mniejszego ode mnie.
Okej.
Już go nie słyszę.
Ale...
Ja się nie ruszę.
Ty, bo ja chyba Filipa widziałem, jak przebiegał sobie.
No ale to jest pytanie, gdzie wy jesteście?
Jak on teraz stoi!
Gdzie?
Jak on teraz stoi!
Słyszałem kogoś kroki, ale już go nie słyszę.
Zgubiłeś go?
To może go wywaliło z gry. <laughs>
To byłeś ty, Mateusz?
Nie. Nie, ja jestem ciągle w grze.
Kto z was usłyszał, kurde, animatronik?
Może ja, może Mateusz.
A może my obydwaj?
Dobra, gdzie wy jesteście?
No, a może nas dwóch.
Nie, ja się zaczynam wkurzać.
No, jak ty mi każesz Polski się uczyć, gdzie na polskim jest łatwiej?
Freddy zaczyna się wkurzać.
Freddy is so angry, but he play Angry Birds. Mati, za tobą. Siema, <laughs> jak się kryje. <laughs> Chodź, chodź, chodź. <laughs> Ma, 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 ma.
Where is exit?
Nie mów, że już skończyłeś, Mateusz, wszystkie taski.
O, czekaj. Bo ja tutaj...
No kurde, ja biegam po całej mapie, nie mogę ani razu was znaleźć, no.
Włącz tą swoją muzyczkę, bo to masz, że normalnie muzyczka leci, to ci powiem, czy cię słyszymy.
No, włączyłem właśnie. Już się skończyła.
No to nie słyszeliśmy. Chodź. Jeszcze jedna rzecz, Mat.
Jezu, gdzie wy możecie być?
Chodź szybko.
Zareagowaliście, to może słyszeliście moje kroki.
Tak, no tak, na pewno, tak, tak.
Nie no, to ja już nie wiem, gdzie wy możecie być. Ja już na pewno przeszedłem po całej... <gasps> O, siema kolesie!
I to już mój koniec, bo mi się skończyła stamina.
Kurde, to był zły pomysł.
Nie, bo on nie widzi, on jest ślepy.
Nie, widziałem was. Nie no! To był zły pomysł, że to użyłem.
Chodź. O kurde, nie tu.
Ej, Tymek, gdzie?
To był zły pomysł, że to zrobiłem.
Tu.
Nie, no widziałem was obydwu.
Jeden z więźniów.
Nie.
Tu.
Ty już zapewne ogarniasz tą mapę.
Tak? To też.
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Jej!
Nie, no.
Yes!
A tak naprawdę, jak słyszałeś kogoś kroki wcześniej, to moje. Ja się schowałem w balonach koło Foxy'ego.
Mój pierwszy win. Mój pierwszy win, let's go.
No to super.
Mój drugi win.
Ale się jestem, cieszę się. Jezus. Filip, wiesz, jaką miałem szczęście? Na początek robiłem stoliki.
Jak?
Robiłem na początek stoliki, z czego później dosłownie obok przed stolikami był pokój, gdzie musiałam arcade'a zrobić i po arcade'zie już z Mateuszem szukaliśmy wyjścia, czego ty nas znalazłeś i udało się nam uciec, całe szczęście.
Ja pierniczę,
Ale mi się skończyła stamina, byś mnie już dawno dorwał, Filip. Ale...
to był naprawdę zły pomysł. Ja was zauważyłem.
Jeszcze jedna rundka?
Ja was zauważyłem i zrobiłem ten. Użyłem sprinta, co mnie zwolniło, żeby naładować sprinta i dopiero wtedy na was poleciałem.
Ale i tak by się to skończyło tak samo, bo ja miałem jeszcze 2 HP, a Mateusz 3.
No to super.
Dawaj jeszcze raz? Jedna rundka jeszcze?
Nie, wiecie co, bo też jest już raczej za długo ten filmik trwa przez tą jedną długą rundę. To raczej tyle, kończymy.
No.
No to i za niedługo kolejny odcinek.
To wszystko, ludziska, jeżeli... No właśnie, jak chcecie więcej tego, to dawajcie suba, dawajcie lajka i skomentujcie więcej Forgotten Pizzeria albo coś takiego, nie wiem. Ile like...
Piszcie coś. Piszcie coś.
Ile chcecie... Ile...
Może być nawet słowo coś. Nieważne.
No właśnie, Mateusz, ile, jeżeli jesteś tutaj nowy, ile myślisz, że ten filmik dostanie lajków?
O!
0. <laughs> Zero. Zero lajków.
No i według mnie to tak z co najmniej 50.
Ej, nie, dobra, dobra, tyle lajków, ile będę miał...
Co najmniej 10, 50.
Nie, tyle lajków, ile mam tego, mam ogólnie pingu w tej grze, no to 66.
<laughs> No dobra.
Ja myślałem, że powiem 69.
Dobra, do widzenia, ludziska. Miejcie dobry dzień.
Goodbye.
Do widzenia.